Hej, hej, hello. Gra się chyba nie zapisała, żeby było śmiesznie. Jeszcze zobaczymy, ale nie ma mojego świecidełka. Chciałbym zauważyć, że nie ma mojego świecidełka. Nie wiem czemu. Odpalając grę, dostałem, że tak powiem, drzwi. No dobra, okej, no co my mamy? Idź do pracy. Idziemy do pracy sprawdzić. Siema. Idziesz do pracy? To dobrze. Chcesz dynię? Słuchaj, nie wiem, co się stało. Wyobraź sobie, ziomeczku mój, ty drugi.
Tragically, millions perished.
O, tak ma siedzieć. No. No jaki smutny chłopak. Że nie wiem, czy się zapisał, ponieważ na wejściu już miałem śmieszną informację. Wybierz język. No ale zobaczymy w pracy, zobaczymy to dokładnie w pracy, czy wejdzie nowy system, czy nie. Jeżeli się nie zapisało, to elo siemandero, nie?
Whatever that was, I advise going home. Definitely don't investigate.
Dobra, zapisało się.
Leave it to the pros. The New Elysium Police and Fire Department will take care of it. There's no reason to be wandering towards the sound of chaos. Or at least wait until we hire a replacement.
Ale mnie korci, żeby zobaczyć, co się stało. Słuchaj, mnie bardzo korci, żeby zobaczyć, co się stanęło się. Tylko nie wiemy gdzie. A to tutaj! Zobaczcie. No dobra, to co? Wchodzimy, nie? Nie ma opcji, żebym nie wszedł. Ja miałbym nie wejść. No co wy. Ło kurde, no co to ma być, no? <laughs> Nie no, fajny trolek, fajny. Coś tu znajdziemy? Chyba nie. Dobra, trzeba zobaczyć, o co chodzi, nie? Kurde, dobra, czyli jednak nam się zapisało. Jednak nam się zapisało. Słyszeliście? Czy ta dziwna muzyka? Czy my znajdziemy coś tu? Ej, no dziwna jest ta muzyka. Chyba nic nie znajdziemy.
Czemu tu są? I don't understand. Ale trzeba to sprawdzić. Nie no, ja nie byłbym sobą, jakbym nie sprawdził. O, notateczka. Kurde, znowu zapomniałem te notatki sprawdzić. O, weszliśmy. Weszliśmy. Jesteśmy w środku. O kurde! Bo ja już nie wiem, czy ja chcę tam iść. Wiecie, o co chodzi? Bo to jest chyba krówka. Kurwa mać. No nie, tam świniak jak nic. Węzeł urządzenie, które sposób przez... O, dokąd doprowadza te przewody? A, że te przewody. Dobra, okej. I understand. Ale krowa nie zniknie czy coś, nie? Kurwa, strzeliło mnie. Dobra. Kurwa, ja się boję do ciebie podchodzić. O Jezu, ile tego jest. Zrobisz mi coś? Świnio. Cholera, jaki może być? Aby problem wykorzystania dostępne wokół ciebie wskazówki. Cholera, nie mogę tego przeczytać. Remember to make smart. It's color coded. Dobra, coś chodzi z kolorami, coś będzie z kolorami. Tak? Kurwa, coś chodzi z kolorami. Dobra, wskazówki. Wiemy już, że kod jest... Dziwna muzyka. Coś klikło. Power source must turn it on in order. Aha, czyli musimy włączyć to po kolei, inaczej nas kopnie, tak jak teraz było, nie? Tak jak teraz było, że nas pierdolnął prąd, to musimy to po kolei po prostu. Czekaj, może ta kaseta będzie ważna.
What I have seen underground is nothing short of horrific. It's not just our experiments. Something is alive down there.
Upon extraction, I must demand Zane reconsider his Lucidus initiative.
Jest taka muza!
It must be shut down immediately and permanently. We must seal the underground facility. Grim is a good man, but I fear he's been staring into the darkness for far too long and losing sight of why we all started this.
Nic nie idzie? Ja pierdolę. O. No to wiemy już! To już wiemy, że trzeba po kolei. Is color coded. Ale i skąd mamy wiedzieć? A, D, W, D, M, M. Może chodzi o to, słuchajcie, bo tu jest, patrzcie, zielone jakieś. Może chodzi o to takie, że mamy szukać takich węzłów to make smart decision. Dobra, szukamy zielonego z strzałą. Zielony. Zielony. Prowadź mnie. Spokojnie, świniak, uwolnimy cię. Ja już wiem, o co chodzi. Jest, widzicie? Jest tam świnia. Co to kurwa było? I? Tak, idzie dobrze. Idzie dobrze. Zielone było pierwsze. Mamy to. To jest jakie? Żółtawe? Chyba żółty, nie? Tak, musi chodzić o ten żółty. Czekajcie, świnia tam prowadzi, a my tu byliśmy. Spokojnie. Dobrze! Mamy dwa. Mamy dwa. Jakiś ciemny. Widzicie? Jest jaśniej, jest jaśniej. Kurwa, spokojnie. Chyba ten, chyba o ten chodzi. Kurwa. Tu jest jasny. Czekaj, gdzie masz te to make decision? No taki ciemny, nie? Niebieski, ciemny i czerwony. I to chyba ten jest. Kurwa, nie, to nie ten. Ja pierdolę, jakie tu są dźwięki. To jest kurwa horror czy co? Niebieski, czerwony. Czyli tak. Czerwony jest.
Niebieski. Ciemny. A ten może jasny trzeba. Ale to obydwa są jasne. Może do tego trzeba iść. Świniak, spokojnie. Może do tego trzeba. Tak? Mamy. Dobra. Niebieski. Ale tu są dwa niebieskie. Świniak, spokojnie. A, bo to prowadzi tu ten niebieski, ok? Czyli ten niebieski nas poprowadzi tu. Cyk. Mamy 4. Świniak, spokojnie, zaraz cię odpalimy. I czerwony. Czyli ten. O kurwa, ja jestem ciekaw, co się odpierdoli teraz, nie? Ol, to będzie coś, czuję, faza nad fazami, nie? Ty. Klockami będę mógł go rzucać w razie czego. Uwaga! Uuu! Cyk! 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 Wal się! Ło, on rzuca czymś! Masz! Burger! Burgera! Co jest, kur... O co chodzi? Jaką mam ci bułkę zrobić, to ja ci ją zrobię, chłopie. To ty kurwa robisz? Mam ci bułkę zrobić, już ci robię kebaba. O kurde, ile ich tu jest! Łomatko! Łomatko! Proszę bardzo! Zaraz będziesz miał kepsa! Spokojnie! U la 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 la! Ile ta bułka się będzie robić? Bułka chyba się spaliła, nie wiem. Ała! Masz! Robią się! Proszę we mnie nie rzucać, mam 1 HP! Mam 1 HP! O kurde felka! Już się zrobiło? Chyba się zrobiło! O, rzucaj mnie zabija, fuck my head!
Świniak! Jeszcze raz! Jak to szło? Kurde, od nowa, dobra! O shit, motherfucker! Uspokój się tam! Już ci burgera robię! Spokojnie! Wszystko będzie okej! Nie chcesz pomidora? Okej! Nie ma sprawy! Słuchaj, ale ode mnie to się odwal, nie? Kurde! Oddaj! Oddaj szybko! Kurde, wybuchaj, ale nie koło mnie, ziomek! I nie rzucaj mi tu tym! Musisz mieć przyrządzony kawałek białka, zaraz będzie! Robi się! One tu idą, dobra, koło nich. Cyk, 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 ładnie wyeksplodowały. Dawaj białko! Już? Nikt nie lubi surowego mięsa, ty mi teraz wyjeżdżasz z tym. Dobra, idziemy je powybuchać. Ała, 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 ała. Kurwa, nie tą stronę, bo mi się spali mięso. Weź świniak, wrzuć na luz. Już biorę ci mięso. Już chyba jest okej. Kurwa, blisko. Za blisko. Cholera jasna. Gdzie jest bułka? Masz burgera. O to ci chodzi, chcesz burgerka, tak? Proszę. I co, zadowolony? Patrzcie, patrzcie. Ale wpierdala. I co? Mało ci? Chcesz więcej? Uuu. Jakbym wiedział, to bym ci zrobił więcej. Po co ten krzyk? Jezu, ile ich tu jest! Ała! Tak, rzucaj w nie, nie we mnie. Matko Boska, mam 1 HP. Ja to nie przetrwam. Mamy tu zdrowie albo coś? Oddaj tego! Aj, nie udało. O Jezu, ile ich tu, łobatko! Ała! Burger mi się pali! Spalił się! Cholery jasne. Ała! Umieram! Burger mi się... Ała!
Mamy mega problem z nim, bo on jest wariat. Dobra, szybko, już wiemy, od czego zaczynać. Od razu, dawaj burger. Burger tu. Dobra, wrzuć na luz, już ci tutaj robię. Takiego prawilnego burgerasa. Już ci robię. Cyk, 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 cyk. Tyle nas widział. Rzuca glutem. Słuchaj, rzuć w tych, co? Ja robię burgera ci. Rzuciłeś? Ale nie zabiłeś! Kurwa, dalej surowy. O cholera, spadł na ziemię. Kurwa mać. Nie jest dobrze. Prawie mnie trafił. Oddaj. Masz to. Rzucaj, rzucaj, rzucaj w niego. Dobrze, dobrze, dobrze. Już się burger robi, spokojnie. Zaraz go weźmiemy, ogarniemy. Jasna cholera. Już? Mamy to. Dobra. Zaraz ci rzucę burgerasa, bądź zdrowy. Proszę bardzo. Wiemy, że chcesz kolejny od razu, nie? Wybuchajcie tam. Już ci robię kolejnego, ziomek. Na spokojnie wrzuć na luz. Kurwa, wybuch koło mnie. Jasna cholera, ile ich tu jest? My tego chyba nie przetrwamy, nie chcę nic mówić. Ale ich tu... Łomatko! Łomatko! Jak to surowe? Ała! Smaży się? Jest ten tost! Matko Boska! Idziemy po HP! Ła, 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 ła. Dobra. Mamy prawie full. Uwaga, będzie rzucał. O dziad jeden. Uwaga, trzeba je wybuchnąć, trzeba wybuchnąć je. I już uciekamy. Jak to surowe! Smaż je dłużej. Dawaj w tego albo co? No cholera, zobacz. Ała, utknąłem. O cholera. Ała. Ała. Jest mięso! Jasna cholera z tym mięsem.
Nie jest dobrze, jest bardzo źle. Ała! Nie, no nie zrobię tego. Ja chcę wyjść stąd. Po co ja wchodziłem do tej świni? Ja chcę wyjść. Słuchajcie, ja chcę wyjść. Nie mogę. Nie mogę. Nie mogę. Nie mogę wyjść od tego prosiaka. Prosiak jest wkurwiony i chuj. Prosiak stwierdził, że mnie będzie napierdalał dzisiaj. Jeszcze te mięso zasrane. Auć. Dobra, rzucił go. Mięso rób się, mięso rób się. Idziemy od razu tu. Auć! Na wszelki wypadek od razu drugie rzucamy. Rzuć go! No ale tego miałeś rzucić, tak? Mięso mi się spali teraz, jak nic. Mięso spalone. Kurwa, mięso się spaliło. No jak to surowe, to kiedy dojdzie? Weźcie je, no. Jak ja mam pilnować tego mięsa, jak tu wszystko eksploduje koło mnie? Już? Dobra, masz świniak. I uspokój się na chwilę. Słuchaj. Jeszcze surowe. Wow! Ała, ała. Ała, ała, ała. Ile to będzie surowe? Ja nie wyrobię. Ich jest za dużo. Kyrie eleison. Ała, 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 ała. Nie no, już mam spalone mięso jak nic. One dalej tu idą. To jest nie do zrobienia. Zobaczcie, ile ich tu się kręci. No tego się nie da zrobić normalnie. Nie da się. To jest niemożliwe do zrobienia. Spaliłem 5 stejków. To ja wymyśliłem wejść do świniaka jakiegoś. Patrzcie, już tu są. I co ja mam zrobić? Biedny. Co ja mam zrobić? No nie, nie da się, kurwa, wychodzę z tej gry. Koniec gry. Dosłownie koniec gry. Mam dosyć tego świniaka, mam dosyć tej gry. Kurwa, w dupie mam. Walić tego świniaka, ostatnia próba. Ale to jest nienormalne, to jest kurwa po prostu nienormalne, by ich aż tyle tutaj było. Tego się nie da, one tym bardziej, że wychodzą tu i strzelają ci przez mordę. Tak?
Gdyby jeszcze one nie wychodziły przez te, to byłoby spoko. Ale tego no jest za full. Jest kurwa za full. Zobaczcie, ja podchodzę i mi wybuchnie zara coś. Spierdalaj. Smażę stejki. Oła, jeszcze we mnie, tak, dobrze, wybuchaj. Który to był steak? Ten jest już gotowy czy nie? Jeszcze nie, no ja pierdolę. Środkowy steak, rzucaj, rzucaj. No dawaj tego steaka szybciej. Kurwa, jak to surowy. A ten? Jest okej. A tamte się zaraz palą pewnie. Masz. Są okej? Są okej, dobra. Kurwa mać, co tu się dzieje? Masz, żryj! No wybuchaj się, ale nie koło mnie, człowieku! Ile tego tu idzie? Ja pierdolę, no. Ludzie, ile ja mam? Masz 3! 5! Dodałem ci z 5 kawałkami, ty głupia mendo. Nie, tego się nie da po prostu zrobić. Sandwich z 5 kawałkami. Raz, dwa, trzy. 4. 5. Kurwa, idź ode mnie. Ile was tu, jasna cholera. No nie da się, nie da. Zobaczcie, co tu się dzieje. Co ja mam z nimi zrobić, no. Kurwa mać. Ale się wkurwiłem na tą grę. Mam dosyć. Mam dosyć tej gry. Ale mam energii! Ło, luju, siema, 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 wybuchajcie, wybuchajcie. Tak, o kurwa, ja żebym wiedział, że to tak będzie, jeszcze we mnie trafił, nie wierzę. No masz tu, kurde, to, to, to. Coś jeszcze mam ci dać, masz kanapkę, by ci nie było, kurwa, za mało. Tak, pchnąłem, kurwa, zara mi wjebie się. Nie wierzę, gdzie jest kanapka? Dawaj kanapkę, bo ja umieram. Świniaku zasrany. Ile was tu? Czy ta kanapka już się zrobiła? Kurwa, jak to się nie zrobiła? Skończyła mi się kofeina, one idą, idą znowu. Już?
Świniak! Ile mam ci tego dać, powiedz mi? Jemu jest mało, czaicie? Patrzcie, wychodzi tutaj przez ścianę sobie gnój, jak gdyby nigdy nic. No kurwa, nie róbmy sobie jaj, tak? Ja rozumiem wiele, ale nie przez ściany, żebyście chodzili, koledzy. Świniak, ja mam cię dosyć, zobaczcie, wchodzę tu, wchodzę tu, dostaję bombę, to jest ostatnie podejście, ja mam to w dupie, nie? Mam w dupie tego świniaka i tą przebugowaną grę. Masz za dużo przedmiotów, kurwa. Sam masz za dużo przedmiotów, bum, koniec. Koniec gry, dosłownie koniec. Nie gramy w tą grę więcej, kończymy ją, bo jest zjebana. Tyle w temacie. Alt F4, bo się wkurwiłem, nie? Trzymajcie się, piąteczka.